Niewątpliwie dzisiejszy dzień to ogromna zmiana w waszym życiu. To, co najlepsze jest przed wami. Wchodzicie w zupełnie nowy rozdział swojego życia. Zaczniecie go opisać od dzisiejszego dnia.
Przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Wielkie brawa dla pary młodej!
Pamiętajcie, że wasz jest ten kawałek podłogi.
Okazywanie sobie miłości to nie tylko powiedzenie drugiej stronie, że się kocha. To jest czuły dotyk, miłe spojrzenie, przytulenie, miły es em es. To jest taka codzienna troska, którą możecie sobie okazywać i w ten sposób pokazujecie, że się kochacie.